Polskie Radio 24, Przemysław Goławski. Historia to dziedzictwo narodów. Opowieści, które wydobywamy z historii, mogą rzucić światło także na wiele przedmiotów, a są takie, które są szczególnie cenne, są w zbiorach polskich i są skarbem narodu, ale i skarbem narodów. Takim dziełem z pewnością jest Ewangeliarz ze Skewry. To historyczny dokument, manuskrypt, który opowiada nie tylko o Ewangelii, ale opowiada także historię narodu ormiańskiego, historię, która przez wieki była przechowywana, ale także została odnaleziona i opisana także w filmie. O tym wszystkim dzisiaj chciałbym podyskutować także z moimi Państwa gośćmi.
I'm Andrea Schmidt.
Jestem Andrea Schmidt. Jestem Niemką, ale mieszkam od 30 lat w Belgii, wykładam kulturę chrześcijańską na Uniwersytecie w Leuven.
Nazywam się Gunther Prinzing. Jestem emerytowanym profesorem historii Bizancjum na Uniwersytecie Jana Gutenberga.
Tomasz Makowski, dyrektor Biblioteki Narodowej.
Vahram Mkhitaryan, reżyser filmu Zaginiony, Odnaleziony, Ukryty, pracuje na Akademii Sztuk Pięknych w Gdańsku.
Tadeusz Serocki, wydawca, w swoim czasie wiceprezes wydawnictwa Bernardinów w Pelplinie.
Krzysztof Stopka, Instytut Historii Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie.
Kazimierz Silski, profesor na Wydziale Historii Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu.
Gdy spoglądamy na dzieło Ewangeliarza i miejsce, które dzisiaj przechowuje ten piękny manuskrypt, to trzeba powiedzieć także o roli Biblioteki Narodowej, do której ten Ewangeliarz trafił, został przekazany, zdeponowany przez kardynała Józefa Glempa, ówczesnego ordynariusza i opiekuna wspólnoty ormiańskiej w Polsce. Dzisiaj dzieło pięknie eksponowane, ale także pilnie strzeżone.
Każdorazowy arcybiskup warszawski jest ordynariuszem wspólnoty ormiańsko-katolickiej w Polsce. Nie zapomnę nigdy zapewne spotkań, bo nie jednego spotkania, a spotkań z prymasem Józefem Glempem, który powiedział mi, że nie wie, co się stanie po jego przejściu na emeryturę i po jego śmierci z Ewangeliarzem ze Skewry, co pokazuje, jak bardzo był związany z rolą opiekuna i kustosza tego rękopisu, jako prymas Polski, jako arcybiskup warszawski, ale wie, że na pewno cokolwiek się stanie, będzie bezpieczny w Bibliotece Narodowej. I to były jedne z najpiękniejszych słów, jakie mógłbym usłyszeć, a do tego dodał: w pana rękach, panie dyrektorze, on na pewno będzie bezpieczny. Więc warto takie rzeczy w życiu usłyszeć. Ewangeliarz był oczywiście powszechnie znany. To jest rękopis XII-wieczny, notowany w literaturze. Ja po raz pierwszy o nim usłyszałem od księdza Aleksandrowicza, dyrektora Archiwum Archidiecezjalnego w Gnieźnie całkiem dawno temu. I losy tego rękopisu były mi oczywiście znane dość długo. Ja pierwszych 12 lat spośród 35, które spędziłem w Bibliotece Narodowej, pracowałem w Zakładzie Rękopisów i przygotowałem przewodnik po rękopisach kościelnych w Polsce. I nie znajdziemy w tym przewodniku tej pozycji, bo oczywiście ze względu na władze komunistyczne był ukrywany i słusznie. Dlatego, że rękopis jest relikwią nie tylko światowej kultury, ale także wspólnoty religijnej, wspólnoty narodowej, która funkcjonowała w ramach Rzeczypospolitej i która powinna być ochroniona dla następnych pokoleń. Ten rękopis ma prawie 1000 lat. Na bardzo dobrym pergaminie, znakomicie zdobiony, pokazuje niezwykłą kulturę, bogatą kulturę, która zostawiła takie dzieło. Stawia pytania, ale o tym zapewne inni będą mówili. Dla Biblioteki Narodowej było to oczywiste, że prezentując skarbiec w Pałacu Rzeczypospolitej musi być element ormiański jako element historii świata, historii Polski, ale także historii Ormian w wielu państwach, bo też i rękopis przechodził przez wiele miejsc. A to, że znalazł się w Polsce, jest i dowodem wielokulturowości Rzeczypospolitej, ale także dowodem na to, że swego czasu było to bezpieczne miejsce, bogaty kraj, szczęśliwi mieszkańcy, bardzo tolerancyjna wspólnota Rzeczypospolitej. I jako dowód na to Ewangeliarz ze Skewry tutaj jest szczególnie chroniony w pancernej gablocie i dostępny dla wszystkich, którzy chcą zobaczyć. W ostatnim roku zobaczyło go 200 tysięcy ludzi. Gdyby nie możliwość ekspozycji, zapewne wielu z nich by nigdy nie usłyszało o części historii Polski, jaką jest historia ormiańska.
Dyrektor Biblioteki Narodowej mówił o dziedzictwie, które musi być dziś chronione, ale przypomniał także, że historia Ewangeliarza musiała być ukryta w czasach komunizmu w Polsce.
About the heritage that it must be protected, but spoken also about that that was history that should be hidden during the communist era in Poland.
Jakie jest Państwa zdaniem znaczenie dziedzictwa tego manuskryptu, Ewangeliarza ze Skewry?
What is your thought of importance of the heritage of this manuscript?
You spoke about the importance of Armenian Polish history. I want to broaden a little bit the perspective, because this manuscript was created in the first year of the Armenian Kingdom of Cilicia, now in South Turkey.
Mówił pan o znaczeniu historii ormiańsko-polskiej. Chcę trochę poszerzyć perspektywę, ponieważ ten rękopis powstał w pierwszym roku istnienia Ormiańskiego Królestwa Cylicji, obecnie w południowej Turcji.
And Cilicia was a reign for more than three 300 years.
Cylicja istniała jako królestwo przez 3 wieki 300 lat i było bogatym, kosmopolitycznym królestwem w porównaniu do mongolskich księstw.
And it's a multi, as I said also in the film, a polyglot and cosmopolitan kingdom with relations to the Mongols, the Armenian kings was at the Mongol court in Karakorum at that time, with the Crusaders, with the Oriental, always to keep at bay the Islamic states at that moment.
Królowie ormiańscy byli na dworze mongolskim w Karakorum w tamtym czasie, też z krzyżowcami na Bliskim Wschodzie, również po to, aby trzymać na dystans państwa islamskie.
So Cilicia was then vanquished by the Arab armies in 1475.
Tak więc Cylicja została następnie pokonana przez armie arabskie w 1475 roku, a wiele wieków później doszło tam do ludobójstwa.
Then many centuries later was genocide. And you know that many manuscripts and treasures of Cilicia, which had been really very rich treasure, was destroyed.
Wiadomo, że wiele rękopisów i skarbów Cylicji, która była naprawdę bogatym królestwem, zostało zniszczonych.
Some was brought to nowadays Beirut.
Niektóre zostały sprowadzone do dzisiejszego Bejrutu.
So what you have here is not only important for the Armenian Polish history, but also important as heritage of the former Armenian kingdom of Cilicia, a very powerful state in medieval ages.
Tak więc to, co tu macie, jest ważne nie tylko dla historii ormiańsko-polskiej, ale także ważne jako dziedzictwo dawnego ormiańskiego królestwa Cylicji, bardzo potężnego państwa w średniowieczu.
The discovery of the Gospel book is important because it shows that we have a lot of manuscripts lost in World War II. And many of them were just disappeared and nobody knows where they are, they destroyed or not, are they still preserved?
Odkrycie tej księgi Ewangeliarza jest ważne, ponieważ pokazuje, że było wiele rękopisów zaginionych podczas II wojny światowej. Wiele z nich zniknęło na zawsze i nikt nie wie, gdzie się znajdują.
And when
Zostały zniszczone czy nie, czy są one jeszcze zachowane.
I came together with Professor Ilski to Gniezno, to the library of the Archbishopric, I thought, of course, that there were some Latin manuscripts.
A kiedy przyjechałem z profesorem Ilskim do Gniezna, do biblioteki arcybiskupstwa, myślałem oczywiście, że znajdują się tam rękopisy łacińskie.
I knew that there are no Greek manuscripts.
Wiedziałem, że nie ma rękopisów greckich.
<laughs> And so I was interested, but the director of the library, Dr.
Tak, byłem zainteresowany.
Alexandrovich, said, just a moment, I will go to look and come back.
Ale dyrektor biblioteki, ksiądz dr Aleksandrowicz, powiedział, żebyśmy chwilę zaczekali.
And when he came back, he had in his hands this great manuscript of
Pójdę czegoś poszukać i wrócę. A kiedy wrócił, miał w rękach ten wielki rękopis pochodzenia ormiańskiego.
Armenian origin. And I was a bit surprised, but it was such a valuable manuscript of parchment, best parchment of best quality, and illuminated, and it had wonderful canon tables in a
I byłem tym zaskoczony, był to taki cenny rękopis na pergaminie, najlepszym pergaminie, najlepszej jakości. I iluminowany. I ma te wspaniałe kolofony, w bogatej różnorodności kolorów i przejrzystości samego pisma.
rich variety of colors and clearness of the script, so that I asked then, can I take some photos?
Więc zapytałem, czy mogę zrobić kilka zdjęć.
And I think it was the fact that here We saw a manuscript which was unknown to me and also to Kazimierz Ilski. That
I myślę, że to właśnie dlatego, że ujrzeliśmy tu rękopis, nieznany ani mnie, ani Kazimierzowi Ilskiemu, że dopiero po kilku tygodniach, gdy wróciłem do Moguncji,
it was only some weeks later when it came back to Mainz that I realized that I had found by chance this manuscript which was thought to be lost in World War II. And I think this is really an aspect of the research on manuscripts, that you have cultural <clears throat> monuments which are telling you of not only of, in this case, not of the Christianity in Armenia, but also through the colophons of the history of the Armenians in Cilicia, political dimension of the cultural background of this manuscript, which was on the one side Byzantine and on the other side of it led us into the time of the Crusaders, when the coronation of Leon was performed in the same 1 year after the colophon.
zdałem sobie sprawę, że znalazłem przypadkiem rękopis, o którym sądzono, że zaginął w czasie II wojny światowej. Myślę, że jest to naprawdę ważny aspekt badań nad rękopisami, które posiadasz, takich zabytków kultury, które opowiadają nie tylko o chrześcijaństwie w Armenii, ale także poprzez kolofony historię Ormian w Cylicji i polityczny wymiar kulturowego tła tego rękopisu, który z jednej strony był bizantyjski, a z drugiej zaprowadził nas w czasy krzyżowców, kiedy koronacja Leona została przeprowadzona w tym samym roku. Więc myślę, że przed oczami mamy pomnik. On może nam pokazać i powiedzieć o wiele więcej niż tylko fakty o czasie jego powstania, ale także o późniejszych czasach.
So I think we have a monument before our eyes what can show us and tell us much more than only facts about the time of its origin, but also of
Jest to więc przykład dziedzictwa kulturowego, pomnik dziedzictwa kulturowego, który ma wiele aspektów, ma wiele stron do wyjaśnienia.
later times. And so it is an example of cultural heritage, as a monument of cultural heritage, which has many facets, many sides to be explained.
Jak wyglądało to odkrycie tego dokumentu z pana perspektywy, panie profesorze, żeby też zobaczyć to pytanie, które się pojawia w głowie naukowca. Jak taki dokument tutaj dotarł? Był tak dobrze ukryty, tak dobrze zabezpieczony przed czasami i zawieruchą wojenną, że nawet naukowcy i badacze nie wiedzieli, że taki skarb mamy na naszych ziemiach?
Pragnąłbym zwrócić uwagę na to, że ja uczestniczyłem w chwili, kiedy ten manuskrypt wspaniały, wzruszający został ujawniony. I z wielką siłą chciałbym podkreślić rolę księdza doktora Aleksandrowicza. Dlatego, że w czasie wizyty, o której wspominał pan profesor Günther Prinzing, widzieliśmy wiele cudownych rzeczy składowanych w archiwum gnieźnieńskim. I w tej naprawdę dobrej atmosferze, wynikającej ze szczerego zainteresowania i kompetencji, ksiądz Aleksandrowicz zatrzymał nas na chwilę, przyniósł zawiniątko, otwierał pudło, potem jeszcze rozwijał sukno i ujawnił manuskrypt, o którym póki co niczego nie wiedzieliśmy.
Rola księdza Aleksandrowicza jest wiążąca, świętej pamięci księdza, dlatego że kiedy otwierał to pudło, a w kolejności przewracał kolejne kartki, to było widać wzruszenie. On to robił jak ksiądz, z namaszczeniem. Podchodził do tego jak do relikwii, jak do pewnej świętości. On wiedział, że biskupi położyli nawet ślady swoich palców, może poślinionych, na brzegach tych kartek. Przypominam sobie jego wzruszenie, kiedy przewróciwszy kilka stron, mówi: panowie, ale czy widzicie, że tu są grzyby? Jak długo mogę strzec, przykładając największe starania, robiąc to, co mogę zrobić? No i wtedy padło pytanie, czy moglibyście coś pomóc w tej sprawie? I tam padły właśnie pytania pana profesora Günthera Prinzinga, czy mogą być pierwsze zdjęcia, czy można ujawnić pierwszy meldunek w Kunstchronik. I tak to w kolejności się potoczyło. Ten manuskrypt ma w sobie coś magicznego. O jakości z punktu widzenia historii sztuki i zrozumienia kolofonów mówią i pani profesor, i panowie profesorowie. Natomiast ja chcę zwrócić uwagę na taką ludzką historię, na tą właśnie taką magiczność. Może uczonemu nie wypada się przyznawać do takiego mistycznego rozumowania, ale księdza Aleksandrowicza, nim umarł, spotykałem jeszcze wielokrotnie i on zawsze do tego wracał. Zawsze ze wzruszeniem. Ale to, że byliśmy razem z Günterem, który wówczas dla mnie był w pewnym dystansie profesorem, a ja byłem przecież stypendystą w Moguncji, ale w kolejności między innymi dzięki temu manuskryptowi staliśmy się przyjaciółmi. No to jest coś właśnie, co jednoczy ludzi, jednoczy rozmaite ośrodki naukowe, narody ze sobą, Ormian, Polaków, Niemców, którzy chcą coś dobrego wnieść do tej historii. Dlatego nawet teraz, kiedy o tym opowiadam, to odczuwam jakieś wzruszenie. Przypominam sobie te pierwsze kroki, które wcale nie prowadziły do Moguncji, lecz do Wiednia. Wywołały zainteresowanie ekscelencji ambasadora Władysława Bartoszewskiego. Dalsza historia nie biegła tak dobrze. Służby konsularne nie rozumiały, na czym polega troska o ten manuskrypt. I dopiero drugi krok prowadził do Moguncji. I tu jest potrzeba, aby sławić panią dyrektor Muzeum Jana Gutenberga i wszystkich znakomicie wykształconych ludzi, którzy z największą kompetencją się tym manuskryptem zajęli.
Opowieść o manuskrypcie jako relikwii, jako dziele historii, jako dziele Kościoła, ale także opowieści o wielu narodach przykuwa uwagę. I tak też się stało, że została zobrazowana i ta wędrówka, i cała tajemnica związana z tym dokumentem została opisana w pięknym filmie, Dlaczego podjął pan takie zadanie, żeby tę historię w taki sposób opowiedzieć?
To ciekawe pytanie. Myślę, to też z mojego punktu widzenia tego ormiańskiego, które no jednak okazuje się w jakimś momencie, siebie uświadomiłem, że ta historia ma różne perspektywy i kiedy no, ja chodziłem do szkoły takiej radzieckiej, no to no, byłem przekonany, że ta druga wojna światowa zaczęła się w 1941 roku, nie? To, że Wielka Ojczyźniana tak zwana, no z perspektywy polskiej okazało się, że to no wręcz takie banalne rzeczy mówię, że jednak no, 2 lata wcześniej to wszystko zaczęło się i musiałem troszeczkę, no trochę zmieniać u siebie pewne rzeczy w głowie, tak? I myślę, dla Ormian, no gdzieś na tyle przerwana była ta historia, gdzieś nawet ja myśląc o swoich przodkach, tak, żeby tam gdzieś zrozumieć, kim oni byli, tak, takiego wysiłku, no wręcz niemożliwe to jest. I w Polsce spotkałem ludzi, którzy no, pamiętali swoją historię, tam przed 500 lat mogli opowiedzieć o swojej historii. Dla mnie to było niesamowite. Ormianie polscy, którzy mogli opowiedzieć, skąd pochodzą, <laughs> jak to, skąd oni wędrowali i to dla mnie było niesamowite. I to każde takie zaczepienie się o takie zahaczenie o coś takiego, że może mieć taki ślad, taki historia, takie opowiadanie, mi wydało się to bardzo ciekawe. No, jakby wiedziałem, szczerze mówiąc, że to też jest no, tak wymagające w ogóle opowiedzenie takiej historii, złożenie z tego takiej narracji, takiej historycznej, to myślę, by nawet w takiej formie filmowej może by tak zawahałem się, tak, żeby robić to, bo naprawdę na mnie nawala się taki ciężar informacji, że po prostu ja w jakimś momencie zmiękłem. Po prostu poczułem, że to no, nie jestem w stanie przerobić tam 800 lat takiej historii, nie, tak gdzieś tyle wątków tam było, tyle wątków musiałem pomijać, tyle byłem świadom, że nie da się tego opowiedzieć jakieś godzinę, tak, no wyznaczyłem sobie jakiś czas.
To także historia dzieła sztuki. Historia dzieła sztuki, które wykracza poza te ramy religijne, bo opowiada poprzez iluminację, poprzez kolofony dużo więcej niż można byłoby sądzić po standardowym tekście Pisma Świętego. I to także jest kolejna warstwa tej opowieści. Jak się odkrywało poszczególne te etapy, poszczególne te warstwy, żeby odkryć także tę wędrówkę tego dokumentu.
Pani profesor Andrea Schmidt słusznie powiedziała, że sam Ewangeliarz jako źródło historyczne nie przedstawia większej wartości, jeśli chodzi o tekst, bo on jest powielany od starożytności do czasów współczesnych. Natomiast co wyjątkowego w tym Ewangeliarzu, no to oczywiście te przepiękne iluminacje, wytwór szkoły cylicyjskiej, która powstała na skrzyżowaniu tych różnego rodzaju kultur. Ale mnie Ewangeliarz zainteresował w związku z odtwarzaniem jego losów już w Polsce.
Niewątpliwie to zainteresowanie pojawiło się w momencie, kiedy poznałem i pana profesora Gintera Prinzinga, i panią profesor Andreę Schmidt. Spotkaliśmy się w Krakowie. Dostałem od nich wspaniałe dzieło, gdzie po raz pierwszy można było się zapoznać z całymi kartami tych iluminacji. Dzieło, które nosi tytuł Das Lemberger Evangeliar, w którym to znajdują się artykuły zarówno profesora Gintera Prinzinga, jak i pani profesor Andrei Schmidt, ale zwłaszcza pani profesor zrobiła wspaniałą pracę, jeśli chodzi o kolofony, bo przetłumaczyła te kolofony z tego bardzo trudnego języka ormiańskiego na język niemiecki. No i to oczywiście otworzyło możliwość, żeby zająć się treścią tychże kolofonów. A właśnie te kolofony pokazywały dalsze losy tego ewangeliarza po tym, jak wywędrował on z Cylicji. Zacząłem bardziej się też interesować losami już po II wojnie światowej. No i wtedy dowiedziałem się, że ten ewangeliarz w ogóle był w Tyńcu, czyli blisko Krakowa. Znałem osobiście ojca Pawła Sczanieckiego, który miał to w swojej celi. Mimo że wielokrotnie do niego przyjeżdżałem i on wiedział, że się zajmuje i interesuje Ormianami, to też nigdy mi nie powiedział, prawda, że coś takiego u siebie ma. A więc można powiedzieć, że też praca nad tym, później poznałem też pana profesora Ilskiego i właściwie to wszyscy jesteśmy jakby rodziną przy tym <laughs> samym rzeczywiście dziele sztuki, no, które miało takie fantastyczne historie.
To także nowożytna, można powiedzieć, historia, żeby taki zabytek, takie dziedzictwo przekazać dalej, bo na pewnym etapie zadecydowano, żeby powstały kopie tego dokumentu. Jak to się stało i jak się przygotowuje kopie, faksymile właśnie tak wielkiego dzieła?
Sprawa jest tak wielowątkowa, teraz krąży tyle różnych myśli, że nawet nie wiem, od czego zacząć. Może od miejsca,
Od tego, jak pan, właśnie od miejsca od odebrania tego dokumentu.
czyli od tego miejsca, w którym dzisiaj się znajdujemy. A tutaj dzisiaj historia Ewangeliarza zatacza koło. Ponad 20 lat temu właśnie w tym miejscu, w Pałacu Rzeczpospolitej, odbywała się uroczystość prezentacji kopii rękopisów Fryderyka Chopina, w czasie której jednym z gości był prymas Glemp. Prymas oczywiście wykazał wielkie zainteresowanie i w pewnym momencie poprosił swojego sekretarza, żeby poprosić mnie na chwilę rozmowy z prymasem.
I ksiądz prymas zapytał, czy... Przede wszystkim pytał, kto to robił. Ja wyjaśniłem krótko prymasowi, że takie rzeczy powstają w Pelplinie, że w Pelplinie powstał ośrodek, którego historia to jest chyba 79 rok, ale w 2000 roku wykonaliśmy pierwsze bardzo poważne faksimile, robiąc kopię Biblii Gutenberga. I kiedy wyjaśniłem to prymasowi, prymas zaprosił mnie, bo chciałby mi coś pokazać. Zupełnie podobna sytuacja, jak opowiada profesor Ilski. Wyjęto skrzynkę, po otwarciu skrzynki wyjęto zawiniątek w materię i dopiero prymas odwijał, odwijał, odwijał. Kiedy odwinął, otworzył i zapytał, a zrobiłby pan to? A ja nie ukrywam, że to ja się bardzo bałem, bo jakby Biblia Gutenberga jest zupełnie inną książką. I chodziło o coś zupełnie innego. Tutaj miałem po raz pierwszy do czynienia z tak piękną książką, z takimi iluminacjami, z takimi kolorami. Bałem się, ale no to był taki moment, w którym rzeczywiście adrenalina skoczyła, a za chwilę skoczyła jeszcze bardziej, bo w tym samym czasie poznałem środowisko Ormian. Tego jeszcze nie mówiliśmy, proszę mi wierzyć, Ormianie, gdybym pozwolił, całowaliby każdą kartę jedną po drugiej. Próbowano mnie prosić, że a może z szycia przy zwięzach tam się znajdowały odszczepy nici, a może by tak centymetr odciąć. Oni traktowali, gdybym ja na to pozwolił, traktowaliby to jak największą relikwię, jakąkolwiek mogliby mieć w domu.
Maybe this initiative. Być może ta inicjatywa, aby zjednoczyć tak wielu różnych badaczy, którzy chcieli studiować tę historię, będzie także znakiem budowania jedności.
To bond you to study this history be a sign of building unity, showing this unity throughout the story of this gospel book, throughout this relic?
Pokaże jedność w całej historii tej Księgi Ewangeliarza.
I think when I've seen now for the first time how this manuscript is now sheltered and preserved among wonderful other manuscripts which we have in the Biblioteca Narodowa, I think this is a good sign of the
Myślę teraz, kiedy zobaczyłam po raz pierwszy, jak ten rękopis jest obecnie chroniony i zachowany wśród wspaniałych innych rękopisów, które znajdują się w Bibliotece Narodowej, to widzę, że jest to dobry znak kształtu chrześcijaństwa i historii chrześcijaństwa w jego wielorakiej formie.
Christianity, history of Christianity in these multifacets. Poland is Catholic, but you have here also most of the precious objects of Oriental Christianity, Armenian Christianity, Orthodox Christianity.
Polska jest katolicka, ale mamy tu również wiele bezcennych przedmiotów wschodniego chrześcijaństwa. Mam na myśli całe chrześcijaństwo i prawosławne chrześcijaństwo. I to jest bardzo ważne, aby zostało to pokazane tutaj.
And this is very important that it is shown here, and then to bring this history close to the people here in Poland.
A potem, by przybliżać tę historię ludziom w całej Polsce.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję także za to dzisiejsze spotkanie w Polskim Radiu 24 i do usłyszenia. Przemysław Goławski.